Jeżeli oglądaliście miszmasz z tego miesiąca u nas na kanale, to pewnie nie zdziwi Was, że ta recenzja pojawia się w pierwszej kolejności z tego weekendu.
No.
Ja czekałam bardzo na 28 lat później, bo tak jak mam ogromną w sobie miłość i sentyment do 28 dni później, tak 28 tygodni później to nie jest mój film.
Tak średnio bym powiedział.
I czekałam, aż ten duet, czyli Boyle i Garland, wrócą na właściwe miejsce. I tutaj chciałabym zaznaczyć na początku materiału, bo wydaje mi się, że tutaj to jest ważne, że możecie być zainteresowani tym filmem, nawet jeżeli nie widzieliście 28 dni później, ponieważ to dzieje się w tym samym świecie, dotyczy tej samej sprawy, ale no prawie 30 lat później. I nie mamy tutaj bohaterów, których mieliśmy w pierwszej części. I jasne, zdarzą się tutaj nawiązania, ale one nie są jakieś bardzo konkretne i dosłowne.
Tak, mało tego, powiedziałbym, że ten film jest na swój sposób takim, powiedziałbym, soft rebootem. To znaczy nie trzeba znać tych poprzednich filmów, a on sam stanowi początek potencjalnej nowej trylogii, co podkreślają twórcy. Drugi film już się gotuje, już jest w piekarniku i niebawem go dostaniemy. Natomiast jeżeli chodzi o sam trzeci film, to wszystko będzie zależało od tego, jak sobie te dwa pierwsze poradzą. Więc powiem tak, trzymam kciuki.
Ale może króciuteńko o fabule i nie będziemy tutaj wchodzić w szczegóły. 28 lat po wybuchu wirusa, który powoduje u ludzi agresję i to, że nie zachowują się już jak ludzie.
Czyli zachowują się jak zombie. I nawet ta nazwa pada w tym filmie raz.
Tak. Mamy taką sytuację, że cała Wielka Brytania została odcięta od kontynentu, trwa na niej kwarantanna cały czas i kontakt z tą wyspą mają jedynie żołnierze tak naprawdę, którzy patrolują brzeg, żołnierze innych krajów.
Tak. No i ta kwarantanna działa w obie strony. Nikt nie opuszcza wysp, nikt nie dostaje się na wyspy.
Jeżeli ktoś trafi na wyspy, to już tam zostanie. I właśnie na jednej z mniejszych wysepek należących do Wielkiej Brytanii poznajemy naszych głównych bohaterów.
W zasadzie głównym bohaterem tego filmu jest 12-letni Spike, który w tym momencie, kiedy wchodzimy do tego filmu, ma właśnie odbyć swoją pierwszą taką próbę. To znaczy ojciec zabiera go na ląd i będzie musiał pokonać, zabić swojego pierwszego zombiaka na koncie.
Tak, i zwykle to się dzieje, kiedy chłopcy mają już tam po 15 lat, natomiast Spike ma 12, no i wszystkim się wydaje, że jest jednak trochę za młody.
Look at what's in front of you.
Bardzo ciekawym konceptem jest to, że wyspa, na której znajdują się bohaterowie, na której mieszkają, jest odcięta od lądu, ale przechodzi tam do samego lądu takie pasmo, po którym można przechodzić w porze odpływu.
Tak, po takiej wąskiej grobli się poruszają.
Tak. I uważam, że to jest bardzo ciekawy punkt wyjścia, ponieważ nie wiemy fabularnie, w którym momencie będzie przypływ, w którym odpływ i w których momentach bohaterowie będą mogli dostać się na wyspę albo na ląd i odwrotnie.
I to jest też takie bardzo growe.
Mhm, tak.
I w ogóle ten film trochę czerpie z tego, co wydarzyło się w popkulturze przez te 20 parę lat.
Tak. Tak, jakby nie unikniemy tutaj porównań do takich rzeczy jak The Last of Us na przykład.
Ale Boyle robi to inaczej.
Zupełnie.
I wszędzie tam, gdzie moim zdaniem scenariusz wpada na jakąś lekką mieliznę, tak reżyseria Boyle'a i to, jak on nam to pokazuje, jakimi środkami, od razu to podnoszą o dwa poziomy. Bo ja przyznaję, że wolę w tym filmie aktorstwo i reżyserię niż sam scenariusz.
Niż scenariusz. Tak, i to było dla mnie, prawdę mówiąc, na swój sposób zaskakujące, ponieważ za scenariusz odpowiada tutaj Alex Garland, który także odpowiadał za scenariusz pierwszego filmu. Natomiast uważam, że w tym scenariuszu jest kilka naprawdę sprytnych zabiegów, chociażby pod kątem tego, jak tworzony jest świat, jak wygląda to światotwórstwo scenariuszowo, że naprawdę relatywnie niewiele się o tym świecie dowiadujemy tak pod kątem werbalnym, natomiast dużo znajdujemy gdzieś mimochodem. Tutaj jakieś zgliszcza cywilizacji, tutaj gdzieś jakiś element scenografii, który sprawia, że tworzymy w swojej głowie obraz tego, jak ten świat w tym momencie funkcjonuje.
Tak, i jeżeli pojawia się coś z zewnątrz, co trochę burzy ten porządek, my musimy też sobie trochę w głowie sami dopisać, jak do tego doszło.
Mhm.
I ja wolę to, niż ktoś miałby nam opowiedzieć wszystko od początku do końca.
My name is Julie. My mother's name was Susan. She was killed in a car accident with my father, and they're both dead.
Co nie zmienia faktu, że ja się absolutnie z tobą zgadzam, że pod kątem formalnym ten film jest czymś odjechanym,
Czymś wyjątkowo świeżym, jak na prawie 70-latka.
czymś dziwacznym, czymś właśnie świeżym, bo jest tutaj mnóstwo bardzo nieoczywistych zabiegów montażowych, jest tutaj mnóstwo takich kopniętych, bym powiedział, kątów, jak to u Boyle'a bywa, tak.
Jak zawsze u Boyle'a.
Plus oczywiście musimy się troszeczkę pobawić samą materią filmową pod kątem tego, czym w zasadzie kręcimy. Bo jeżeli pamiętacie 28 dni później, to tamten film wyglądał, jakby był nakręcony kamerą z wesela albo z komunii.
No takim handycamem gdzieś tam pomiędzy.
Tak. I to był taki wyraźny kierunek artystyczny. Chcemy zbliżyć to możliwie najbardziej do czegoś w rodzaju, powiedzmy, found footage, do czegoś, co jest kręcone kamerami konsumenckimi.
Tak, ale jednocześnie miało to podstawy i W zarządzaniu miastem i w zarządzaniu budżetem, bo to był po prostu tani film i musiał takim być.
Mhm. Tak. Ale też pod wieloma względami był cholernie efektowny, bo ta scena, w której Cillian Murphy kroczy pustymi ulicami Londynu, w zasadzie na zawsze wpisała się w ten panteon kultowych scen kinowych.
Tak. I tutaj chciałabym jasno zaznaczyć, że wszystko właściwie to, czym ja się zachwyciłam w tym filmie, innych może wkurzyć.
Mhm.
Dosłownie te same rzeczy. Ponieważ ja wiem, że ten bardzo specyficzny montaż, do którego można się przyzwyczaić oglądając starsze filmy Boyle'a,
Na maksa. Mhm.
dla niektórych będzie nieznośny po prostu. I wszystko to, na co ja patrzyłam, yeah, tak, róbmy to w ten sposób, dla innych może być, o Boże, już mam dosyć, już chcę stąd wyjść, już boli mnie głowa od tego. I ja to rozumiem.
Tak.
I wasze podejście nie zmieni mojego. I pewnie w drugą stronę.
Dlaczego antagonizujesz automatycznie całą widownię? Może oni też będą zachwyceni, bo...
Nie antagonizuję całej widowni, tylko powiedziałam, że niektórym ludziom może nie pasować dokładnie to, czym ja się zachwycam.
Tak. A co konkretnie może nie pasować? Otóż okazuje się, że ten film został nakręcony kamerami cyfrowymi, ale także na przykład za pomocą iPhone'ów, które całej obręczy iPhone'ów, które rodem z pierwszego Matrixa tworzą coś w rodzaju takiego bullet time'u, to znaczy obracają się wokół postaci, która aktualnie otrzymuje jakiś cios, powiedzmy strzałę prosto w głowę.
Całej obręczy iPhone'ów. I jest tutaj takie specyficzne właśnie montowanie tego. I wiem też, że są tutaj takie, nazwijmy to, z czerwonym filtrem ujęcia, które są symboliczne i ważne.
Ja uwielbiam.
Przez pryzmat tego też powinniśmy spojrzeć czasami na ten film, a wydaje mi się, że to dopiero można zrobić przy drugim seansie. Ale to też może rozbijać. Zdaję sobie z tego sprawę, bo tak to mamy zieloności, szarości, błękity i nagle wchodzą te ostre czerwienie.
Mhm. Tak.
I to są takie całe bloki, które mogą po prostu wybijać z rytmu, jeżeli nie dostroicie się szybko.
Mało tego, jeszcze tutaj masa jakichś ujęć archiwalnych, jakichś starszych filmów, które gdzieś tutaj równolegle są montowane z wydarzeniami tego konkretnego filmu.
Mamy tutaj wybitne użycie found footage, jedno z najlepszych w ostatnich 10 latach przynajmniej w kinie, z ilustracją wiersza Kiplinga, Boots.
Tak.
If your eyes drop, they will get the top of you. Boot, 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 boot.
<clears throat>
Już w zwiastunie to robiło wrażenie, bo to było świetnie zmontowane i ja się nie dziwię, że po tym zwiastunie ludzie nagle zainteresowali się bardziej tym filmem. Natomiast zastanawiałem się, jak będzie wykorzystany ten konkretny fragment w samym filmie i uważam, że działa absolutnie świetnie, bo też ustawia nas trochę względem tempa tego filmu, względem jego formy właśnie, gdzieś na samym początku już.
Tak, i w ogóle uważam, że jest tutaj kilka takich motywów, łącznie z tym głównym Memento Mori, które sprawiają, że to nie jest po prostu film o zombie.
Mhm.
Bo ten film jest trochę taką przypowieścią, jest kinem survivalowym.
Ale też kinem psychologicznym.
Tak, jest trochę filozoficzny. I ja się zgadzam z tym, że być może scenariusz nie jest tak dobry jak sama propozycja podania, jak forma, czyli operatorka, montaż, koloryzacja i tak dalej, i tak dalej. Tak cały czas w zasadzie od pierwszej do ostatniej sceny jest w tym filmie tak intensywnie pod kątem wydarzeń, które nam proponują twórcy, że ja w zasadzie nie nudziłem się przez ani moment.
Ja też nie, no nie, absolutnie, w ogóle nie ma takiej opcji dla mnie na tym filmie. Też uważam, że świetnie ten film jest zagrany. Szczególnie jeżeli chodzi o naszego głównego bohatera, 12-letniego Spike'a, którego zagrał Alfie Williams.
Mhm.
I zapamiętajcie to imię i nazwisko, ponieważ...
O chłopaku będzie jeszcze głośno. On w zasadzie cały ten film niesie na swoich barach, bo jest głównym bohaterem i odbija się od relacji z ojcem i od relacji z matką przez większość filmu.
Tak. Tak, i zdecydowanie to na nim skupione jest oko kamery.
Co też nie było oczywiste po zwiastunach, nie spodziewałem się tego kierunku.
Tak. Ja szczerze mówiąc, chyba mogę to powiedzieć, bo to się w tym filmie nie wydarzyło, tylko to była moje podejrzenie.
Mhm.
Ja się spodziewałam, że rodzice będą go musieli szukać.
A, że on zaginął, rodzice się wybierają na ląd, tak.
Że tam jest jego droga, a my będziemy też obserwować ich drogę do niego.
No nie, jest dużo ciekawiej.
Tak. I uważam, że udało się tutaj świetnie rozegrać zarówno relację z ojcem, czyli Aaronem Taylorem Johnsonem w tej roli. I następuje tam pewne przełamanie tego wzoru, na który zawsze Spikey spoglądał.
Tak.
I udało się świetnie pokazać relację z chorą matką.
Tak.
To jest coś, co naprawdę jednocześnie bardzo popycha fabułę do przodu w pewnym momencie. Jednocześnie pozwala nam na pewne niewyjaśnione po drodze rzeczy, które mogą być dziurami, a mogą się...
Mogą być do uzupełnienia.
Tak?
Ale uważam, że Jodie Comer tutaj ma też bardzo wdzięczną rolę do zagrania, ponieważ ona się obraca na tych takich skrajnych emocjach. I tutaj gdyby to nie zagrało, to główny motyw tego filmu prawdopodobnie by nie wybrzmiał.
No nie, bo wtedy nie musieliby się spotkać.
No wiadomo.
All I'm saying, they're gonna get a. I'm just.
To, co jeszcze chciałabym dodać, to to, że uważam, że ten film dodaje kilka ciekawych motywów do tego, nazwijmy to, uniwersum.
Mhm.
I szczególnie chodzi mi tutaj o Alfę i jego prawdopodobnie późniejszy motyw, bo my też nie wiemy tego na 100%.
Relacje Alfy, tak to nazwijmy.
Tak.
O.
Tutaj jest w ogóle masa świetnych konceptów, pomysłów, których być może dotychczas nie widzieliśmy w filmach o zombie i w zasadzie cały ten scenariusz jest najeżony takimi konceptami. Przeskakujemy od jednej dziwnej sceny do drugiego dziwacznego pomysłu albo trzeciego dziwacznego bohatera.
Tak, i nawet jeżeli zdarzy się coś takiego, przynajmniej ja tak miałam, że pomyślałam o czymś, że to jest straszna głupota.
Mhm.
Okej, ale gdyby na to spojrzeć przez pryzmat tego i tego, to może wcale nie jest.
Tak.
I wydaje mi się, że musimy dostać przynajmniej ten kolejny film, żeby pewne kwestie się rozjaśniły, ponieważ koniec tej pierwszej części,
Wyklarowały. No to będzie jedna z najbardziej kontrowersyjnych rzeczy chyba w tym filmie. Z tej racji, że tak jak powiedziałem, to jest pierwsza część z planowanych potencjalnie trzech, to ten film w zasadzie kończy się w pół drogi. Kończymy całą historię w takim momencie, że wiemy, jaki jest kierunek, ale nie wiemy, jaki będzie efekt, plus pojawiają się jeszcze inne postacie, które tak mieszają w tym kotle,
ja wiem, że ludziom się to nie będzie podobało, ale
no bo to jest najbardziej kontrowersyjny ruch tam.
mnie się podobało. I mam takie... Właśnie idealnie w tym momencie zaczynamy nową historię, która potrzebuje kontynuacji. I muszę przyznać, to chyba też nie będzie spoiler, że po raz drugi w tym roku pojawienie się w tym konkretnym momencie filmu tego konkretnego aktora
Sprawiło, że nagle film nabrał trochę więcej wartości dodatkowej?
nie, dało takie
Taka wisienka na torcie? Ja tylko powiem, że chodzi o Sinners, ale to już resztę sobie poskładacie.
It's a puzzle.
Jest to film świetnie zagrany, ma kosmiczną operatorkę, montaż, oprawę wizualną, tak to nazwijmy, też muzycznie, bo to jest takie brytyjskie podejście do filmu o zombie.
W ogóle muzycznie też jest tak wspaniale w tym.
Po prostu jest inaczej.
Tak.
It's just so British.
Ja powiem szczerze, miałem tutaj jakieś właśnie problem tu, problem tam, zastanawiałem się, czy to ma sens, dlaczego używamy tego, czemu to jest kręcone w taki sposób.
Dlaczego ten dzieciak ma więcej szczęścia niż rozumu?
Tak, na przykład, ale zasadniczo w ogólnym, ostatecznym rozrachunku to mam to wszystko w poważaniu, bo po prostu bawiłem się znakomicie. Bo jest to intensywne, bo to jest takie kino, na które chodzę z przyjemnością, bo takich filmów już się praktycznie nie kręci. A jeżeli już się kręci, to właśnie z masą niepotrzebnego CGI, za 3 razy większe pieniądze, z 3 razy bardziej marnymi aktorami w rolach głównych, ale mają większe nazwiska. I tutaj uważam, że ten Aaron Taylor Johnson nawet, nieszczęsny, który ostatnio w jakichś Kravenach powystępował i tak dalej, też ma co pograć.
Tak, to znaczy to jest takie w jego kluczu, ale
Tak. Ale ja takiego kina chcę więcej, chcę na nie chodzić i chcę je polecać, więc jeżeli pójdziecie na ten film do kina i wrócicie z niego szczęśliwi, równie szczęśliwi jak my, to dawajcie znać w komentarzach, a jeżeli nie wrócicie szczęśliwi, no to trudno, to wrócicie po innym filmie.
to też możecie dać znać w komentarzach dlaczego.
No oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Ja nie ukrywam, ja czuję, że chyba jestem w mniejszości mimo wszystko w swoim podjaraniu tym filmem, ale
Ja nie wiem. Ja wyszedłem i mówię, super, dajcie.
a ja w ogóle tak się zastanawiałam w trakcie seansu, czy ja jestem sama, czy tobie też się będzie podobało.
Widziałem, że zerkasz na mnie kilkukrotnie podczas seansu, w sensie kątem oka, ale byłem tak invested w to, co oglądam.
No bo zawsze na ciebie spoglądałam, jak się pojawiała muzyka jakaś nowa.
O, okej. No, także dobry film o zombie. Rok 2025 i z szansą na więcej. Czego chcieć więcej? Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał i do zobaczenia w następnych.